Cześć, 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 jestem Grześ. Eee, co, jedziemy dalej. Tu byliśmy, machniemy sobie z naszą ex. A co tam, nie? Myślę, że nie będzie nic niestosownego w tym odcinku. W tym odcinku. Właściwie ja nawet nie mam pojęcia, dlaczego my nią robimy misję.
Reminds me of Neo Nippon, minus the kaiju tanuki.
Nie tak. Okej. Fajnie. Cyk. Cyk. Hopsa, hopsa. Kurwa mać, tam był ten. Skrzynia tam była. No tak jak mówiłem, nie mam pojęcia, dlaczego my gramy nią. Znaczy to nie są główne misje, no okej, no. Aha, to jest tak. Dobra. Tam jest jakiś smok. Czujesz to, jakbyśmy mogli na smoku ee, latać? To by było fajnie.
Aw, kawaii!
Ale chyba nic z tego nie będzie. O kurwa. Udało się? O, lo, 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 lo. Jak fajnie, ej, fajnie to. No, ej, no kurwa, przecież nacisnąłem przycisk. I nie, no co ty mówisz, że to kurwa musi być od nowa. Mm, słabo. Tam był klejnot po prawej stronie, widzieliście? Tam. Tam jest. Ale ja tam się tam nie dostanę. Dobra, w ogóle. Nie zależy mi. No, fajnie. Zajebiście, nie? Okej. Dobra, nie wiem, nie wiem czemu, nie pytajcie mnie. Co to było? Oj! Dobra, ale weszło, ale weszło. Tyle dobrze. Pięknie. Ciekawe, czy będziemy mogli jeszcze inną postacią grać. Czy tylko... Czy tylko nią? Do urozmaicenia.
Dobra. Aha. No i spoko. O! A, takie rzeczy. Crashem teraz? Nie. A za jakie paki? No dobra. Co tam było? T N T? Kurde. Bugabo. No patrz, aż dwa. No, ale skąd mogę wiedzieć? Trzeba patrzeć, kurwa, nie patrzysz ważnie. Nie! Ale fart. Kurwa, przecież ja tu byłem, nie? W poprzedniej misji. No dobra. No kurwa, ma, zaś się zaczyna, no. Ja nie wiem, czy ja w opcjach nie zmienię tego, żeby było widać, gdzie ja jestem. O, bo prawie nie trafiłem. Dobra. Oj, jaki... Widzieliście? <laughs> mm, na bank. Spieprzyć. Bonus? Ale nie, przecież ja tą misję zrobiłem. Kurwa, bez przesady. O. Ja tą misję zrobiłem w poprzednim odcinku przecież. Jestem. O. Tu się nie ma co kurde spuszczać nad tym teraz. Nie zależy mi nawet. No. O kurwa, nie trafię. No, tak myślałem. Tak właśnie myślałem. Tam końcówka jest.
Cyk. Cyk, cyk, cyk. Okej. Dobra, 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 nasza. No i dobra, podoba mi się. Dobrze jest. Dobrze jest. Poziom ukończony. Pięknie, pięknie, Crash. Zajebisty jesteś, zajebiście jesteśmy. No a jak? Najlepsi. Najlepsi jesteśmy. Jesteśmy naj, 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 naj. To mamy ukończone, ale słabo. Ciekawy jestem walki z bossem. To będzie dopiero drugi boss. Pierwszy był ten taki, co na perkusji grał. A ten będzie drugi. Tak? Dobrze mówię. Chyba tak. A, bo to jest tak. Jak on się porusza, Crash, jak Crashem się porusza i się kręci, to on rozwala beczki i z dołu, i z góry. A jak stoi, to tylko rozwala beczki z dołu. Właśnie. To mi się podoba. E, ta miejscówka przypomina mi grę World of Warcraft z dodatkiem Mist of Pandaria. Grałem i kurwa, że zrobiłem. I podobała mi, podobał mi się dodatek. Taki luźniejszy był faktycznie. Ale był fajny, no. No nie! Kurde! Idzie go rozwalić? Nie idzie go rozwalić. Ale teraz? Dobra, nie zależy mi. Eee, o kurwa, zmaściłem to. No, nie, dobrze jest, okej. Dobra.
No tak szybko! Czyli ja muszę skoczyć? Nie, o, skoczyć, odskoczyć. No i chuj, właśnie, właśnie, bo się śpieszę, bo szybko. Bo szybko. To trzeba zrobić tak. Skoczyć. O, w sumie jakbym tam ten, to może by się udało. Ja nie wiem, po jakiego chuja ja te skrzynie rozwalam. Ty, co to było? Okej. Jest. Okej. Ładnie to zrobiłem. Dobrze. Dobrze, fest. Kaseta. Oczywiście. Nic się nie dzieje, szkoda. Dobra, jeszcze raz. Dobrze, że nie zginąłem, to jest najważniejsze. A, prosto było. Ale mam pięćdziesiąt siedem żyć mam, ej, to jest... Jest więcej niż dobrze. Ładnie.
Sometimes I think you're my only.
Dobra, dobra. Co teraz? Teraz tak. Cyk. Na takich smokach mogliśmy latać. W, właśnie w World of Warcraft. Ale w tym dodatku Mists of Pandaria. Znaczy w tym dodatku zdobywaliśmy takie smoki. Manty, mon, monty, manty. Tak się nazywały te wierzchowce. Znaczy ogólnie tak się nazywają wierzchowce. W Warcrafcie. I no i w tym dodatku zdobywaliśmy te smoki i później mogliśmy na nich latać. Fajnie, fajnie. O kurwa.
Crash, co ty odwalasz? Zaraz się jebnę w łeb. Fajny fart. Dobra. Teraz tak i to zrobimy tak. Fajnie, fajnie, fa-, fajna maska. Kurde, powiem wam, że tą ma-, maską mi się łatwiej gra niż tą poprzednią. Ta poprzednia, tam taka jakaś trochę pojebana w oczach jest. No nie, no co za gnida. A natomiast te lwy, nie wiem, czy to są lwy, jak ich nazwać, ale załóżmy, że to są lwy, to przypominają mi o grze Silk Road. Gra też M M O. Eee, klimaty azjatyckie. Chyba koreańska to jest gra, z tego co dobrze kojarzę. Ale graficznie w tym czasie, co w nią grałem, mój, z moim znajomym, no kurwa, sztos gra, nie? W sensie graficznie. Chociaż gameplayowo też była dobra. No właśnie. Też gameplayowo spoko była. Tylko że w tej grze bardziej się rozchodziło o to, żeby... No jak się to tak nazywało? Eee, żeby jak najwięcej przeciwników zabijać, żeby zdobyć poziom większy. Kurwa, jak się to nazywa fachowo? Zapomniałem. Inaczej, questy też były w tej grze, okej, za questy też dostawaliśmy exip. No ale co, co to za questy były, jak w tych questach rozchodziło się o to, żeby mopki zabijać? To i tak zabijaliśmy mopki, i tak zabijaliśmy mopki. Kurwa, jak się to fachowo nazywało, no? Zapomniałem. Kurwa, zginę. To było... A no kurwa, nie przypomnę sobie. Grindowanie. Musieliśmy grindować. I to najbardziej mnie odpychało właśnie od takich e, gier multiplayer, żeby grindować, grindować, grindować. Bo mnie takie gry po prostu nudziły. No kurde, znowu. Nudziły mnie, no bo robiłeś prawie, robiłeś ciągle to samo, tak? Ja pierdolę. Muszę się skupić na grze.
Dobra. Dobra, jestem. No, wystarczyło się skupić, nie? No i no, nudzą mnie takie właśnie gry, gdzie najważniejsze jest grindowanie, grindowanie, czy no, bicie tych mobków i zdobywanie jak największego poziomu. Wiecie, ja wolę jakieś questy, tak jak na przykład jest w World of Warcraft. Chociaż nie mówię, bo w tych questach zazwyczaj też rozchodzi się o to, żeby zabijać jakieś mobki, albo coś znaleźć, coś przynieść. Tak, macie, macie rację, ale jednak jest to jakieś urozmaicenie i lepiej się odnajduje w takich, w takich grach niż w zabijaniu mobków. No. W Mu Online na przykład też, o to się, też rozchodziło się między tylko chyba o zabijanie mobków. Nie wiem, czy tam były jakieś questy. Możliwe, że były, nie pamiętam. Ale w większości chodziło o to, żeby zdobywać poziom na mobkach i to mnie tak niekoniecznie zadowalało. Dobra, co my tu ciekawego mamy? Patrz. Skocz. Poś... Wow! Fajnie. Okej, a co tu mam kurwa zrobić? Kurwa, Crash, co ty odpierdalasz? I od nowa. No, no fajnie tak. Miałem kumpla, co grał, podobał mu się, podobała mu się gra mu. Długo w nią grał. I zdobył kozacki level w tej grze. <laughs> W ogóle taka... No nie no, kurwa, taka historia była z moim kumplem, że zaczął grać w Mu. Ja jeszcze wtedy internetu nie miałem. E, ogólnie w trzech żeśmy się kolegowali, ja i dwaj koledzy moi. E, no i ten jeden z, z mojej paczki dostał internet. Miał internet. Okej, fajnie. No i jak dostał internet, to gościu nie wychodził z mieszkania przez, kurwa, nie wiem, miesiąc, może i nawet więcej. A myśmy po niego chodzili, no nie wiem, może już nie codziennie, bo znaczy na początku codziennie. I no się pytaliśmy, czy jest? Tak jest. Wyjdzie? Nie, on nie wyjdzie. Zajebiście. Powiedzmy tam na drugi dzień znowu to samo. Jest? No jest. Wyjdzie, nie wyjdzie. No dobra. Tam powiedzmy za, nie wiem, trzy cztery dni ta sama sytuacja. I no i nie wyszedł. Minął tydzień, dwa, znowu to samo, no że jest w domu, ale nie wychodzi. Się myślę, no fajny zjeb, nie? Minął miesiąc, czy może ponad miesiąc, wychodzi na dwór i mówi, że gra w taką grę. Fajnie. I że zdobył... Myśmy chyba też grali, może nie ja, ale mój drugi kumpel w nią chyba grał.
Tak, dwóch kumpli w to grało. Jeden był taki, że od czasu do czasu grał, ale bez polotu. No a ten jeden, co w tym mieszkaniu się zatracił, <laughs> to wychodzi po jakimś tam dłuższym okresie i mówi, że nie wychodzi, bo grał w tą grę i że ma taki i taki poziom, nie? Tam około dwusetny to był chyba. Ja myślę sobie, o kurwa, nieźle musiał w to szpilać, bo żeby zdobyć taki poziom, to no, trzeba było nieźle grać. Długo w tą grę. No jak potem się okazało, że miał haki do tej gry, czyli takie cheaty, kody. Oszukiwał. Że miał hak, który powoduje, że zabija mobków, co widział na danym obszarze, tak to było, albo miał haka, co e, szybko atakował. O, chyba tak to było, no, że szybko atakował mobki i szybko ich zabijał. Przez to nabił taki wysoki poziom. No ale ogólnie no, nie wiem, czy myśmy mu pogratulowali, pogratulowali, czy raczej takie zażenowanie było, że wiesz co, gościu, zamiast iść na dwór, spędzić kurwa z kolegami czas na dworze, coś porobić fajnego, to siedzisz w domu i grasz? No, no ale dobra, no.
Team survived my trial. Uh, if you enjoy your reward, we will make an even better team. Uh, yes.
No ale z drugiej strony, jak lubi grać, tak, takie gry, no to kurwa, dlaczego nie? To jest jego życie, kto może, kto będzie, jak, jak mogliśmy mu mówić, jak on ma żyć, tak? Jeśli lubi to robić, no ale okej, jak mam tam skoczyć, dobra, tak. A, to trudne nie jest. O kurwa. A, myśmy mieli tego, dobra. O kurwa, co ty gadasz? No zajebiście, fes. Jeszcze tego nie rozwali. No dobra, ale tam nie zależy mi na tym. A czemu te ryby pływają? Latają chyba bardziej. Nie wiem, co to jest grane. Dobra. Okej. Okay. Dobra, dobra. No, nie ma tragedii, patrz. Jak to tam teraz? Dobra, pieprzyć to. Nie zależy mi. No kurde no.
Aha, tam jest T N T. No fajnie. Nie zauważyłem tego, ale ktoś z was na pewno zauważył, nie? I pomyślał sobie, kurwa, jak on mógł tego nie widzieć? No po prostu. Cyk. No nie. No patrz co za gnida, no. Dobra, pieprzę go. Ja pierdolę. Czemu ja nie mogę sko- No dobra, nie mogę, no dobra, nie mogę, to nie mogę, no. Nie ma co drążyć tematu. No ale kurwa, czemu ja teraz nie mogłem skoczyć, no? W tej formie, tej... Bo tak, tu mogę, o i tu mogę skoczyć, ale tam już kurwa nie mogę skoczyć. Teraz, patrz. Dobra, udało się. <laughs> To jest tak. No to lecimy, nie? No i fajnie. Ty! Co tu się odwaliło? Szybko! Nie chuja. Kurwa mać. No bo szybko, właśnie to jest to. W tej grze to jest niewskazane w ogóle, nie? Powoli poczekać na odpowiedni moment. Tak, teraz, ciach, oj, do przodu. No ale dlaczego on mnie kurwa skuł? To ja prawie nie trafiłem. Tam nie skoczę. Dobra. Ale długie te mapy są. Oj, i ja, znowu on. No kurde. Dobra. Nie, mamy czas, spokojnie. To jest ciężkie. Z tą maską, kurde, nie lubię tego. Jaki fart! No i chuj, zjebałem. No, kurwa.
Aha, to jest... Jezu, już myślałem, że to będzie teraz... Już myślałem, że to się pojawi te zielone na tym... To ja myślę sobie, no kurwa, nie wiem jak to zrobić, no ale dobra. Jest. Kurwa, troszkę się... Troszkę się zmieszałem, ale... Aha. Nie mów mi, że nie... Bo... Nie, był checkpoint. Kurwa mać, jakie to ciężkie jest. Mogę sobie tylko wyobrazić, jak gro, gra kta, ktoś, kto, kto chce zdobyć wszystkie te skrzynki, zniszczyć. Jak on się musi wkurwiać. I nie mówcie mi, że nie, bo ja wiem, że tak. Teraz tak. Teraz. O kurwa. Szybko! Jest, koniec. Pieprzę tą skrzynię. Jest, mamy to. Kurde, zajebiście. Sweetfocie, Crash, co ty odwalasz? <sighs> Jeszcze to i potem, potem boss jest. Ile tych bossów w ogóle w tej grze jest? Kurwa, to będzie długa rozgrywka. Eee, ja bym to zakończył teraz. Ja bym to zakończył, ja bym wam podziękował i do usłyszenia w najbliższym czasie. Na razie.